Cześć! Chociaż za oknem mamy zimę, ale to nie powód, aby rezygnować ze spacerów. Mam na imię Kasia i wraz ze swoim operatorem Edgarem przedstawiamy nowy cykl spacerów po Wileńszczyźnie. Wracamy z nieco innym formatem, dlatego chętnie czekamy na opinie w komentarzach. Będziemy Państwu przedstawiać mniej lub więcej znane zakątki Wilna i ich ciekawe historie. Natomiast dzisiaj witam się z Państwem z Placu Katedralnego, a tuż za mną stoi ponownie najpiękniejsza choinka w Europie. Dlatego w dzisiejszym odcinku przedstawimy Państwu świąteczne Wilno dla tych, co oglądają nas z zagranicy i dla mieszkańców Wilna, aby skusiliby się i bezpiecznie wybraliby się na spacer. A więc zaczynamy! Autorzy wileńskiej choinki słyną z oryginalnych pomysłów stosowania specjalnych dekoracji i umiejętności wytworzenia magicznej atmosfery. Od wielu lat ustawiana w stolicy Litwy choinka uznawana jest za najpiękniejszą na świecie. W tym roku choinka bożonarodzeniowa to wspaniały symbol Wilna, miasta, które tchnie nowoczesnością, ale głęboko w swym sercu zachowuje tradycyjne wartości kulturowe. Wnętrze choinki w przeciwieństwie do jej zewnętrznej powłoki jest niczym podróż w czasie do przeszłości. Wita nas tam klasyczna choinka ozdobiona starodawnymi dekoracjami, a przestrzeń wypełnia przytulność i nostalgia. W końcu listopada prezydent Republiki Litewskiej Gitanas Nausėda oraz pierwsza dama Diana Nausėdienė zapalili świąteczne dekoracje Pałacu Prezydenckiego, tym samym zapowiadając początek okresu świątecznego. Obecnie jesteśmy na placu Simonasa Daukantasa, gdzie mieszkańców Wilna i gości wita świąteczna instalacja udekorowana świątecznymi kwiatami, gwiazdami betlejemskimi. Przechodząc ulicą Uniwersytecką, znajdujemy się na ulicy Szklanej, gdzie przechodniów witają odświętnie udekorowane kawiarnie i dziedzińce. Ulica zdobi również zmieniająca się instalacja artystyczna umieszczona nad głowami przechodniów.
Warto dodać, że świąteczna witryna cukierni po New Lime, znajdująca się na ulicy Szklanej, otrzymała pierwsze miejsce w konkursie na najpiękniejszą świąteczną dekorację. Las w samym centrum ulicy Szklanej przypomina witryna kawiarni Augustas i Barbora Love Story Cafe. Według przedstawicieli kawiarni mieszkańcy odkrywają dla siebie piękno litewskiej przyrody, doceniają to, co naturalne. Spacerując po wileńskiej starówce widzimy przyozdobione nie tylko główne ulice miasta, lecz także mniejsze uliczki, hotele. Tegoroczne świąteczne dekoracje przedstawiają, jakie jest przytulne, urocze i wielonarodowe Wilno. Dotarliśmy do placu ratuszowego, gdzie wita nas kolejna choinka, ale ta bardziej tradycyjna, więc każdy może wybrać, która choinka mu się podoba bardziej. Niestety, ale już w najbliższym czasie świąteczna atmosfera zniknie z ulic miasta. Dlatego niech ten spacer będzie okazją do wspomnienia o świątecznym Wilnie. Na dzisiaj to już tyle. Trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi i do kolejnego spotkania. Pa, pa!